W tym odcinku otworzymy ich na trzech kontach. Nie wiem, nie liczyłem, ile to będzie, 16. Nie chcę mi się liczyć. Na trzech kontach. Jeszcze słaby z matmy, to wiadomo. Ale no wiem, aż tak, ale mi się nie chce liczyć po prostu. No. Dobra, otwórzmy pierwsze 8 star dropów. Ciekawe, czy to już wyleci. Mam nadzieję, że najlepsze rzeczy będą na tym koncie leciały. Ciekawe, czy będzie przynajmniej jeden mityk. No, legendę, no to bardzo chętnie bym przygarnął. No ale po Mega Świni widziałem, że naprawdę dużo trzeba star dropów otworzyć, by te legendarne zrobić. A czasami w ogóle się z tych 20. O, ale zaczynamy dobrze, bo jest epicki. Co z epickiego może będzie dobry. Będzie ten dobry, dobry, dobry. Aha, zlagowało mi się, a dobra. O, bardzo dobry, 100 kredytów dla mnie bardzo przydatne będzie. No a stąd to nic fajnego na pewno nie wyciągnę. Ej, też stardropy lagują tutaj, jest naprawdę. Pewnie dlatego, że dużo osób... Ej, nie wiedziałem, co dropło mi XD. Nie no. Aha, papuga mi teraz będzie mi... Teraz ten... Piszczała, czy jakoś tak się mówi. Ćwierkała. O, dobra. O, mityk! Dobra, i co będzie w mityku? Uwaga, widzowie. Bo z mityka może coś fajnego dropnąć. Aha. Dobra, ja wczoraj kupowałem gadżet dla Bibi, więc no naprawdę fajnie. Ech, naprawdę. No, głupi ptaku! Dobra, przepraszam za papugę w tle. No ale kiedy nagrywam, to się drzeć będzie. Zmieniłem pokój, bo tam papuga wnerwiać zaczynać mnie, wnerwiała mnie mocno. Pies mnie teraz atakuje, pomoc. O. Aha, te stardropy strasznie lagują, nie wiem czemu. Aha, i nie wiedziałem, co dropło, no właśnie. To jest najgorsze w tych stardropach, że one strasznie lagują. Pomimo tego, że dużo osób przerzuciło, bo aż 8 stardropów za free, więc to jest naprawdę dużo. Aha, i już się skończyły. Na tym koncie można powiedzieć, że nic fajnego mi nie dropło. Wchodzę na kolejne konto i zobaczę, może tutaj coś dropniemy. Dobra. Trzymajmy kciuki, żeby coś tu dropnęlibyśmy. A, bo jeszcze muszę poodbierać, dobra. Widzimy się, kiedy będziemy odbierać star drop. Dobra, odbieramy te star dropy, oczywiście zlagowane. No, dawaj, otwieraj, no już się pojawcie tutaj, naprawdę. Tak prosto laguje strasznie, że to jest szok. <coughs> Oj, przepraszam. O, bardzo rzadki.
To nic ciekawego. No bo 100 kredytów jest nawet git na tym koncie trafiliśmy, więc może tu coś fajnego. O, epicki git. A tutaj co dropniemy? Bo w epickim też można skiny dropnąć, ale to jest mega, mega, mega mała szansa. Ale dobra, emotka dla Rose. Taka wkurzona. No, ale mam nadzieję, że po tym openingu nie będę wkurzony jak Rosa. O, epic. Epic kolejny. Co w nim dropnę, nie wiem. Ale strasznie laguje. Dobra, punkty mocy. Pyk. Bardzo rzadki. Coś jest to jeszcze te kredyty, star dropy lagują, naprawdę. Mega one lagują. O, epic, epic, mityk, proszę podskocz, kurde. Ale co będzie w nim? Co będzie w mitycznym? Nie. Zamykam oczy. Aha. Dobra. Nie wiem. Dobra, coś czuję, że będę wkurzony po tym openingu. Ale mam nadzieję, że przynajmniej na jednym koncie legendarnego Stardropa trafniemy. Ech. Zostało nam 8 ostatnich Stardropów. Mam nadzieję, że tam dropniemy je. Dobra, ostatnie konto. Ostatnie konto, widzowie. Tylko poodbieram coś innego niż kredyty. Innego niż stardropy, przepraszam, pomyliło mi się. Dobra, odbieram już kolejne zlagowane stardropy. Ciekawe, co dropnie, naprawdę. Może tutaj coś dropnie, proszę, trzymajmy kciuki, żeby coś tu dropło. Bo naprawdę słaby chyba opening wychodzi, mega słaby. Liczyłem, że przynajmniej. No nie, wykrakałem, wykrakałem, jest legenda, jest legenda, widzowie. Widzowie, mamy to. Mamy to, widzowie. Ty poczekajcie, screena zrobię. Dobra, screenek zrobiony i 3, 4, co będzie tutaj? Czy jeszcze zlagowany? Star drop. Co będzie? Proszę, oddaj coś. Na tym koncie zawsze. Nie, nie no, nie no, nie no, nie no. Jestem załamany tym openingiem. 20 par star dropów. Tylko jedna legenda, w którym wydropił Star Power. Czyli najgorszy, moim zdaniem najgorszy drop. Drop prócz 1000 monet. Jeden z najgorszych dropów. Nie. Liczyłem przynajmniej na jakiegoś skina, naprawdę. Ech.
Naprawdę, jestem załamany. O, spray dla pokoju w miarę ładny. O, kolejny epicki. Słaby opening po prostu. Słaby. Dobra, lecę dalej. Rzadki, zlagowany. A to jest tak zlagowane. Oj, oj. Bardzo rzadki mamy. Takim, no. Ech, te zlagowane stardropy mnie wnerwiać zaczynają. Prawda, one tak lagują, że to jest szok po prostu dla mnie. Aha. No to nic fajnego nie dropło. W komentarzu, co wam dropło fajnego, jak coś fajnego, no to ja się, no po prostu z wami się żegnam na razie i papatki.